Nie od dziś wiadomo, że seniorzy są bardzo aktywną grupą społeczną w Pruszkowie. Do tej pory w mieście było pięć klubów seniorów, a piętnastego stycznia w Starym Śródmieściu otworzył się kolejny. W przystanku Pruszków zgromadziło się bardzo dużo osób zainteresowanych tym przedsięwzięciem.
Otwieramy kolejny klub seniora w Pruszkowie, tutaj dla Starego Śródmieścia. Mnie to bardzo, bardzo, bardzo cieszy i zachęcam wszystkie grupy społeczne do, i wiekowe do tego, aby brali przykład z pruszkowskich seniorów. W każdym klubie seniora, każdego dnia w różnych miejscach naszego miasta e, ilość jest podobna, natomiast dzisiaj bardzo miło mnie zaskoczyło i fajnie jest gościć seniorów, także którzy przyszli z innych klubów, zobaczyć, jak to wygląda tutaj na przystanku Pruszków.
Klub powstał dzięki projektowi złożonemu w ramach budżetu obywatelskiego. Jego autorka bardzo cieszy się dużym zainteresowaniem odbiorców.
Po prostu ja projekty dla miasta Pruszkowa, dla seniorów piszę już od siedmiu lat i analizując sytuację w mieście przez cały rok dwudziesty trzeci doszłam do wniosku, że mało jest tych klubów i trzeba coś z tym zrobić. Po rozmowach z panem prezydentem ustaliliśmy, że ruszymy jeszcze z jednym projektem, ale dzisiaj okazuje się, że to jeszcze za mało. Nie wiem, jak to dalej po prostu się wszystko potoczy, bo, ale jestem bardzo szczęśliwa jako projektantka tego projektu, że tyle osób przyszło i będzie brało udział w tym klubie.
Klub będzie funkcjonował w poniedziałki w godzinach od dziesiątej do trzynastej. Będą obsługiwać go wolontariusze znani z działalności w innych klubach seniora.
Na pewno będzie dużo zajęć manualnych. Myślę, że ja jakieś warsztaty będę prowadziła, tak jak do tej pory w innych klubach. Również jakieś umysłowe, umysłowe zadania. Także na pewno będzie się działo, a ruchowe zajęcia też nas nie ominą. Cieszymy się, że seniorzy chcą ze sobą przebywać, że chcą się spotykać. Jeśli będzie taka frekwencja, myślę, że sami między sobą zorganizują tak czas, że spędzą tu mile te trzy godziny. A jak będzie mniejsza grupa, to wtedy na pewno warsztaty, jakieś zajęcia.
Wszystkich zainteresowanych zachęcamy do aktywnego udziału. Więcej informacji o klubach seniora w Pruszkowie można znaleźć na stronie internetowej miasta i Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej.